Dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam się dzisiaj z Wami w kolejnym tygodniu. Ja byłam dzisiaj u mamusi, podlać jej kwiatki, bo oni wyjechali. I przy okazji upiekłam ciasteczko. No i nagrywałam dla Was, znaczy w ogóle na kanał film dotyczących kręcenia włosów metodą na pasek od szlafroka. <laughs> Pół godziny. Nie widać. Prawdopodobnie w ogóle materiał się nie ukaże. Zobaczymy jak z jakością nagrania, bo chyba mi nie złapało konkretnej ostrości. No ale to jeszcze wszystko do zobaczenia i tak będę chciała spróbować to nagrać jeszcze raz troszeczkę innym sposobem. To nasz?
Tak.
O, a my mamy ogóreczka. Ale nie będzie tyle, żeby zakisić, nie?
Nie. Ale papryczki.
Chili? Czyli trzeba je zobaczyć, ale najpierw zobaczmy, co tutaj jest. Jest i on. Ale w 3 dni urósł, co? No to mamy też. To, co tygryski lubią najbardziej. O. No i kolejne pomidorki. Tym razem jeszcze przed zebraniem, ale coś się z nimi dzieje niedobrego. No ale coś tam do zebrania jeszcze. No i wracając do tego tematu włosów. Nie użyłam żelu, ale miałam suche włosy. Więc podejście numer 2 zrobimy na mokrych włosach. Zostawimy je na noc. Oczywiście skórę głowy wysuszę, bo to potem mi się dramat zrobi. O, mamy cień. Potem mi się dramat zrobi, jak ich nie wysuszę. Natomiast zrobimy podejście numer 2. Zobaczymy, co z tego będzie. W końcu to miał być kanał Beauty, <laughs> a będzie kanał o wszystkim, lifestyle'owy. O działce, o budowaniu domu, o pomidorach, o włosach, o makijażu i o nas. I znowu mamy kolejną dawkę pomidorków.
Ten kabel to mikrofon. Ale trzeba będzie go zmienić, bo tak tylko na taką odległość. W każdym razie, co zauważyliśmy, to to, że nam pomidorki zaczęły pękać. <laughs> Przerwa techniczna. Pomidorki nam zaczęły pękać i Marcin twierdzi, że to jest dlatego, że za rzadko te pomidory są podlewane, a za dużą ilością wody. W teorii pomidory nie potrzebują aż takiej uwagi, natomiast można je podlewać nieczęsto, ale dużo. Ale już na tym etapie, jak one już tak dojrzewają i już są takie, tak jak tu, to już powinniśmy je częściej podlewać, a troszeczkę mniejszą ilością. Operator kamery po prostu level hard. <laughs> I nasze pomidorki. Tak mój odważny pies przechodzi na drugą stronę. O! No. I tym pięknym akcentem chciałabym Wam powiedzieć dzień dobry! Dzień dobry, dzień dobry. Witamy się z lasu. Pogoda się trochę poprawiła, zrobiło się cieplej, a my oczywiście jesteśmy w lesie. Jak zresztą bardzo często na spacerach. Rekreacyjnie. Zapomniałam Wam w ogóle powiedzieć, że my od tego tygodnia, a właściwie tylko przez ten tydzień, mamy wykupioną dietę w szczecińskim cateringu, zbalansowaną na 2000 kalorii. I powiem Wam, że się tak najadam, że myślałam, że dzisiaj że pęknę przy obiedzie. A to jeszcze podwieczorek przed nami kolacja. Jeśli tym razem nie zapomnę, to postaram Wam się pokazać następne posiłki. I nasz dzielny i odważny pies dzisiaj był u weterynarza, bo coś nam choruje. To są leki przeciwbólowe. Jutro zobaczymy. Mamy kontrolę i zobaczymy, co tam z nim będzie ciekawego. Roko! Dzień dobry! Idziemy? No niestety chłopak nam się starzeje. Wykorzystuje każdą okazję, żeby poleżeć i odpocząć. A objawy, które nas przestraszyły, żeby pójść z nim do lekarza, to zaczął piszczeć przy otwieraniu pyszczka. I to tak dosyć mocno. I przy ziewaniu, i przy zabawie piłką. Ale czysty ma pyszczek. Także zobaczymy jutro.
Psiun znowu leży, odpoczywa, bo my postanowiliśmy przenieść się na działeczki. A tu jakie pomidory! Państwo mają ogromniaste. I kociaka. No i to już ze wszystkich tych pomidorków, które żeśmy zwieźli wczoraj, robi się soczek dla Marcina i Natalki na zimę, bo ja takich specyfików nie pijam.
Są do spaghetti sos.
No, do spaghetti też.
Do fasolki po bretońsku.
I do pomidorowej. A jakbyśmy mieli mało pracy na dzisiaj, to tu jeszcze się będzie robił kolejny zakwas buraczkowy. Dobry, dzień dobry, witamy się z Wami w piąteczek. Jest godzina 15. Słoneczko świeci, autka jeżdżą, a my lecimy nad morze. Ale najpierw zakupy pomidorowe z własnej działki. Poznajecie tego pana? Rośnie z dnia na dzień. Tak więc my już jesteśmy w sklepie pomidorowym. Już mi się mikrofon odpiął. Sklep pomidorowy zawsze otwarty. Trochę tego jest, więc zbierzemy troszkę. I lecimy na pobierowo, kochani. Lecimy, lecimy. Juuu! W McDonald's spotkajmy się. Mrożona kawa jest, można jechać dalej. Tunel! O ile McDonald's w kawy na ciepło jak najbardziej świetne ma kawy na ciepło, o tyle mrożone latte dramat. Nie bierzcie, nie polecamy. Marcin?
Nie będę bluzgał.
Nie będziesz bluzgał.
Ja tak niedobrej nigdy kawy mrożonej nie piłem.
Jakby ktoś nie słyszał, bo mikrofon mam z tej strony, to tak niedobrej kawy mrożonej to nigdy nie pił. No, załamka, pijemy ją tylko dlatego, że jest zimna. Pieniądze wyrzucone w błoto. Nie, nie, kochani, to nie nasze brudne Szyby, znaczy szyby też, ale słuchajcie, pada. Pół godziny temu byliśmy w Dąbiu i było gorąco, a tu leje. I jeszcze niedobra kawa mrożona. Nie, wcale nic nie widać.
To łapie.
Ja. Wszyscy, łapię wszystkie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Tak?
To strzelał.
A pipa grzeczna jest?
Tak? To jak bije się ją, to tam bywa. Chyba byłeś dziki?
Chyba tak.
Ale... Czy on jest dziki? No jak dzikuszek, to on tak mały jest. Dzikus.
Dzień dobry, dzień dobry. Mamy dzisiaj sobotę. Właśnie lecimy nie na Szczecin, ale na kebaba. Także przyjemnie jest. Słoneczko świeci. Dzieci się w morzu wykąpały. A my bardzo lubimy kebaba w tym miejscu. A jeśli jesteście smakoszami pizzy, to polecamy ją w tym miejscu. Chyba najlepsza pizza w Pobierowie.